Do lokalnego warzywniaczka. No to co, spacerujemy. Zabrać kilku znajomych tetryków. Cześć, witajcie. Dzisiaj taki szybki odcinek. Idziemy na zakupy. Idziemy na zakupy do lokalnego warzywniaczka. Dlaczego idziemy, a nie jedziemy? Bo mamy takie noworoczne postanowienie, żeby co najmniej godzinę, dwie dziennie spacerować. W związku z czym mamy cztery kilometry do pokonania. Jak wspomniałam, idziemy kupić warzywka, idziemy do naszego księgowego, bo biurokracja niestety nas nie omija. No a przy okazji dla zdrowotności właśnie o, samochody zostają. My idziemy się przespacerować i pokażemy Wam trochę okolicy. No to co, spacerujemy. Zobaczcie, jakie mamy dzisiaj wzburzone morze. Było kilka bezwietrznych dni, ale oczywiście pogoda zimowa wróciła do normy. Czyli co na Malcie się dzieje? Wieje. Ale ma to swój urok. No zobaczcie, czy taka zatoka nie wygląda fajnie. Tylko się obawiam, czy nas za chwilę coś nie pochlapie. Zobaczcie, co się dzieje. Normalnie latem, no nie tylko latem, generalnie przy fajnej pogodzie, tutaj są porozstawiane stoliki, otwarte są restauracje, no i ludzie jedzą. Ale przy takim wietrze, no jest to niewykonalne. Chcielibyście tutaj zjeść? Spróbujemy przejść tak, żeby zostać niezamoczonym. Dobra, weź to na... Ale sobie trasę wybraliśmy? Dobra. Spróbuję. Najwyżej będziemy wracać do domu się przebierać. Udało się!
Udało się.
A to jest taka lokalna dyskoteka na wolnym powietrzu. W sezonie tutaj odbywają się właśnie dyskoteki. W sumie to nigdy nie byliśmy, nie wiem, no. Nie wiem, czy w tym wieku to jeszcze wypada. osiemnaście dawno skończone. Ale może kiedyś się wybierzemy, tylko musielibyśmy zabrać kilku znajomych tetryków, żeby się poczuć raźniej. Zobaczcie, jakie tu piękne pomarańcze, grejpfruty rosną. Pyszne, soczyste, pachnące. Tak, zima to jest właśnie sezon na cytrusy na Malcie.
A to jest stara pralnia. W szesnastym wieku mieszkańcy wybudowali całą tą infrastrukturę, ponieważ było tutaj źródełko słodkiej wody. Po to, aby farmerzy, rybacy i ogólnie mieszkańcy mogli tutaj prać. Co ciekawe, pralnia wykorzystywana jest nawet do dnia dzisiejszego. Oczywiście nie jest to tak popularne, jak było w tamtych czasach, ale wciąż można spotkać gospodynie domowe piorące tutaj swoje ubrania. Moi drodzy, zbliżamy się do warzywniaka. Dlaczego chcę Wam pokazać warzywniak? Otóż dlatego, że najfajniejsze warzywniaki z najświeższymi, prosto z pola i najtańszymi warzywami znajdują się w miejscach, w których nie spodziewalibyście się, że mogą się znajdować. Tak jak ten na przykład w garażu. Normalnie idąc sobie ulicą, można po prostu pominąć go, nie wiedząc nawet, że można tam wejść i te warzywa kupić. Dlatego właśnie pokażemy Wam jeden z takich nietypowych warzywniaków. Maseczka na twarz i wchodzimy. Zobaczcie, lokalne pomarańcze. Jakieś cukinie, czy to kabaczki, nie wiem. Kalafiorki, buraki, karczochy. Nigdy nie wiem, co się z nich robi.
Czego?
Z karczochów.
Nie wiesz?
Marosy. To też taka, taki ichni kabaczek. I taka ciekawostka, moi drodzy. W takich zielonych skrzynkach znajdują się lokalne produkty. Tak się tutaj utarło, to jest taka niepisana umowa. Więc jeżeli chcecie zasmakować, będąc na Malcie, lokalnych produktów, wybierajcie te z zielonych skrzynek. Inne jakieś kartony, worki czy inne opakowania to jest import, no najczęściej z Włoch.
Ma ġabu lejx, naħseb il-ġimgħa ħajġibu. Il-ġimgħa.
I przyjechała świeża dostawa pomarańczy lokalnych. To miejsce pewnie już znacie z filmu o Wiktorii, a jak nie, to zajrzyjcie do niego. To jest Villa Rundle. Taki lokalny mini parczek w centrum.
Moi drodzy, dochodzimy do naszego biura księgowego, więc teraz czas na mniej przyjemne rzeczy. Także w tym miejscu się z Wami żegnam. Dziękuję, że przebyliście ze mną ten spacer dzisiaj. Przeszliśmy razem prawie cztery kilometry. My mamy jeszcze cztery kilometry drogi powrotnej, ale nie poddajemy się. No i co? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A suba dajcie, tak, suba dajcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się, cześć!